Została godzinka, potem autohandel zamykają. Pomyślałem sobie, jeszcze rundkę zrobimy, coś nagramy, o ile mi tutaj deszcz nie przeszkodzi. Pamiętaj o łapie, o komentarzu. Reklam nie przewijamy, nazwę autohandlu znajdziesz pod filmikiem. Przypominam też o numerze konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. 35 900. 2 litry diesel, 143 konie, rok 11. E82 w kabriolecie tym razem. Ostatnio tutaj stała taka biała w fajnym pakiecie z silnikiem 2 litry diesel, 177 koni. Naprawdę była ładna. Kto śledzi mój kanał, wie, o czym mówię. Skrzynia szósteczka. Jasna skóra. No ładne są te BM-ki. Żeby ona była, słuchajcie, z twardym dachem w tym kolorze. Powiem wam, nie wiem, czy bym się nie skusił. No. Nie wiem, czy bym się nie skusił. Tamta była 177 koni. No nasłuchałem się sporo różnych dziwnych opinii na temat właśnie tamtego silnika diesla. Niby wszyscy go odradzają i to mnie troszkę przyblokowało, chociaż tamta biała też mi się bardzo podobała. I miała naprawdę fajny pakiet stylistyczny. No ta też jest bardzo ładna w środku. Tylko po co mi kabriolet z miętkim dachem? Powiem wam, dlaczego oni nie zrobili hardtopa w tym samochodzie, tak jak Mercedes SLK na przykład. Czy jak Peugeoty robią twardy dach składany. To auto byłoby jeszcze ładniejsze i wtedy byłoby praktycznie całoroczne. No ładna BMeczka, może ktoś ma garaż, może ktoś ma domek i sobie ją przytuli. Naprawdę ładny samochód i one na pewno będą klasykami.
A tutaj mamy E81 pięciodrzwiową, dwie dyszki, 1.6 benzyna, 122 konie, 207 przejechane, rok 2008. Skrzynia szóstka manualna. No Sprinter to nie jest, do normalnej jazdy w zupełności wystarczy. No i przypominam, że właśnie jedynki nie mają problemów z korozją. No naprawdę, te blachy są tak zrobione. Opowiadałem wam, w Niemczech znajomy miał obcierkę na takiej BMC, jeździł 3 lata i rudzielec się nie pojawił. Na trójce BMC E90 czy E91 ci się pojawi, ale na jedynce raczej nie. Audi A6 może kogoś zainteresuje. W Awancie, Alusy Rotor albo jakieś bardzo podobne. Ktoś z przodu szyby przyciemnił. Nie wiem, skąd ona pochodzi, w jakim kraju to jest dozwolone. U nas, aha, nie ma kartki. Dupa blada, żeś się Nygus pospieszył normalnie. Ale tutaj widzę kartkę na A6 Audiczce. Wizualnie bez większych zastrzeżeń. Wnętrze skórzane na automacie. No przednie lampy można by sobie delikatnie przepolerować, ale wizualnie tutaj ma na błotniku takie lekkie i tu na zderzaku obtarcie. Cena 23 900, 217 przejechane, 2.4 benzyna, 177 koni, 2004 rocznik. Dobry silnik do gazu. Lecimy dalej. Ta trójeczka też dosyć długo tutaj stoi. Wizualnie jest ładna. 28 900, 200 przejechane, 184 konie, diesel, rok 11. Manual 6 biegów, półskóra. Joystick do sterowania mediami jest, czyli lepsiejsza wersja. Spoilerek.
184 konie, dwie turbinki z tego co kojarzę. Jedna większa, druga mniejsza. Dobrze mówię? Dwie turbinki? Mówi tutaj sprzedawca, że jedna. A ja słyszałem, że są dwie. Jedna duża, jedna mała. Mówi, że pierwsze słyszę, a ja też pierwsze słyszę. <laughs> Także piszcie w komentarzach, kto ma rację. Skrzynia szósteczka i skóra. Nowsza trójka w Touringu. Srebrny kolor. Ile ma to kosztować, panie? 49 900, 143 konie, diesel, rok 13. W 13 roku podobno te jednostki, te łańcuchy i tak dalej, w ogóle w 11 chyba roku, o ile dobrze kojarzę, poprawili te silniki, ponieważ sporo było reklamacji. Mamy piąteczkę, 46 900, 2 litry diesel, 184 konie, rok 11, 221 przejechane, ładne wnętrze na jasnych skórach, skrzynia manualna szóstka, ładne wyposażenie. Środek mi się podoba. Ja bardzo lubię właśnie takie środki na jasnych skórach. Jeszcze jak ma wstawki drewniane do tego. Naprawdę jak się wsiada do takiego auta, to czuje się człowiek jak w takim fajnym jakimś salonie. No i tutaj naprawdę tak jest. Wstawki drewniane też są. Ładna w środku. Akord chyba był w automacie na skórach. Trzy dyszki, 240 przejechane, 2005, 2.4 benzynka, czyli 190 koni. Niepotrzebne chyba te spoilery. Jakiś pakiet, nie wiem, S albo coś, albo ktoś tu podokładał. Ładna trójeczka M pakietowa. Dobra, lecimy dalej. Może B-klasa komuś się przyda. 16700, 1.7 benzynka, 2006, 155 przejechane. Wolno ssąca benzynka, dobra do gazu. Na pół skórach, skrzynia zamknięty. Skrzynia piąteczka, z tego co widzę. Coś tu tak zderzaczek troszkę odstaje. Dobra, Meriwka.
Meriwka EcoFlex, ale to mi niewiele mówi, ponieważ diesle też miały oznaczenie EcoFlex. Ładna oponka, delikatnie felga przytarta, zamknięta. Skrzynia, z tego co widzę, chyba piątka. 23 700, 192 przejechane, 1.4 turbo benzyna, rok 11. I teraz nie wiadomo, 120 koni czy 140 koni ma ta maszyna. Ale jeśli nawet ma 120, to programem można dłubnąć na 170. Zarówno tą 1.4 140 i 120 można wyciągnąć programem 170 koni. No. 27 900, 2,5 litra benzyna, 192 konie, 2004 w automacie, 245 przejechane. Panorama jest, jasny środek, skórzany. Ładnie to wygląda mi. Szkoda, że automat. Ja osobiście wolę manuale. Przynajmniej w aucie, w którym występują manuale, bo niektóre wersje samochodów, mocniejsze silniki na przykład, występują tylko ze skrzynią automatyczną i wtedy wyboru nie masz. Ale jak jest do wyboru manual, to ja lubię sobie troszkę pozmieniać. 2.0 benzyna, rok 10 w automacie, 33 tysiące złotych. Qashqai. Panorama też jest. Nazwę autohandlu znajdziesz w opisie pod filmikiem jak zwykle. A czwóreczka była chyba już na filmiku. Skrzynia. Szósteczka otwarta. O, proszę. Otwarta. No. S-Line. Na półskórach. Ciemny sufit. Zobaczmy sobie opis. Benzynka czy dieselek, jak obstawiacie? Nie widziałem obrotomierza. 2 litry diesel, 143 konie. 2009 Bixenon LEDy skóra 38 900. 218 przejechane. O, a z tej zamknięte. Heh, ale miałem farta, słuchajcie. Audi i Alfa Giulietta.
Giulietta na półskórach, obszywana czerwonymi nićmi, skrzynia szósteczka, 31 900, 170 koni, 1.4 benzynka, turbo, rok 10, 140 przejechane. No Alfa jednak coś ma, słuchajcie, w sobie. Te lampy, ten grill tak od góry fajnie się na nią patrzy. Taka morda. Troszeczkę, nie wiem, jak ze Star Treka jakaś taka. <laughs> Hehe. 35 700, 2 litry diesel, 143 konie, rok 9. 197 przejechane. Biksenony, LEDy, nie ma biedy, w automacie na pełnych skórach. W limuzynce. W limuzynie zawsze droższe. Na zachodzie też tak było. No i po sprowadzeniu do Polski też tak jest. W Awancie zawsze tańsze. Bębki w Awancie, znaczy w Touringu też tańsze. Na zachodzie, w limuzynie droższe. Także jakoś kombi nie mają takiego wzięcia. 24 900, 2 litry diesel, 143 konie, 2008, 245 przejechane i do tego panorama. Na półskórach skrzynia szósteczka manualna, zamknięta. Ładny kolor grafitowy, mało brudzący, także praktyczny. 15 900, 1.8 turbo, 163 konie, 2005 w automacie Audi B7. A tutaj mamy jakiegoś S-Line'a 2 litry w dieslu, 143 konie za 3 dyszki. 2008 Bixenon LEDy. Środek materiałowy, skrzynia szósteczka. Zamknięta? Zamknięta. Dobra, lecimy dalej. Tą BM-kę wam pokazywałem. 4,4 litra, 286 koni w manualu. 200 przejechane za 40 tysięcy złotych. Na jasnych skórach. <clears throat> Ma zadatki na klasyka na pewno, ponieważ 4,4 litra V8, jeszcze manual. No, ale trzeba mieć na taką bryczkę garaż. Ja na razie żal mi jest kupić naprawdę taki fajny, zadbany, ładny samochód i postawić go pod blokiem, bo się będzie niszczył klasyk. 29 900, rok 8, 2 litry, 143 konie, diesel, przebieg chyba albo 230, albo 250, teraz nie wiem. Troszeczkę tam było rozmazane na kartce, skrzynia szósteczka pozamykane. Szkoda, że pozamykane, bo byśmy sobie dokładniej obejrzeli kolor. Taki szary. Ale czy to jest metalik? Chyba nawet nie. To taksi jest ciekawe. Może ktoś to kiedyś kupi. Będzie ludzi do ślubu woził albo na jakieś imprezki. Exeo. Ten chyba już był kiedyś na moim filmie. Na skórach w manualu. Cena 30. 1.8 turbo, 150 koni, rok 9. Dobra jednostka napędowa. Audi Quattro Q5. 2 litry turbo, 211 koni, benzyna. 190 przejechane. 55 900 z roku 10. Szyber duży, panoramiczny, automat, skóra i S-Line. Trzymają cenę, ale jak były nowe, kosztowały dosyć sporo, więc nie ma co się dziwić. Tutaj też jest panorama, z tego co widzę, na półskórach. Lancia Delta kiedyś już była na filmiku, zarezerwowany. No i dobrze, niech się bryczki sprzedają, niech się nowe pojawiają. 15 900 Mondeo. Pokazywałem wam go. 1.8 diesel, 125 koni, rok 10. Wersja Converse, czyli te specyficzne wyświetlacze.
1.8 dieselek bez DPF-u. Skrzynia szóstka. W środku czysty i zadbany. A niektórzy twierdzą, że to słaby silnik, a to tamto. No trzeba pamiętać, że są tam dwa praktycznie paski przy rozrządzie i trzeba oba wymieniać, a nie jeden i tam bez pierniczenia. Skoda 44 900, 1.6 diesel, 110 koni, rok 17, 210 przejechane. Tam stoi Insignia, którą Wam kiedyś już pokazywałem. Skrzynia piąteczka. Słuchajcie, czuję się jak jakiś włamywacz, bo chodzę, ciągnę za te klamki, może coś otwarte, może gdzieś zajrzymy. Jak na razie tylko miałem farta przy Audi A4, że drzwi pasażera się nie domknęły. 32 225 koni, Cupra. 48 za rok 13, 240 koni w dieslu 2.4 wołowina. I tutaj mamy kolejnego Exeo, tyle że w kombi. 26 900, 150 koni, 1.8 turbo, rok 10, 201 przejechane. Silnik bardzo dobry do gazu, stara jednostka, skrzynia szósteczka, skóra, podatny na chipy, a nie jakieś tam FSI, TFSI i pierdy overdy, a potem problemy. Mazda 2,5 litra, benzyna 240, przejechane 170 koni z gazem BRC. Już Wam kiedyś pokazywałem. Tą Insignię chyba też, o ile dobrze pamiętam. Rok 9, 250 przejechane, 1.6 turbo, 180 koni z gazem BRC, 25 900 w manualu, na jasnych skórach. Ładne ma to wnętrze. S-Maxik. Nazwę autohandlu znajdziesz w opisie filmiku. Skrzynia piątka. Jedyneczka na szybie, czyli rok 11 się domyślam. 32 700. 2.0 benzyna. Rok 11. Czyli 145 koni.
No, jakoś tak będzie, chyba że ktoś twierdzi inaczej. To pisz w komentarzu. Tutaj jakaś rysa była, ktoś zrobił taką zapraweczkę. Trzeba dobrze się przyjrzeć, żeby zauważyć. Co tu jeszcze mamy? Hyundai 32900, 1.4 benzyna, rok 13, 221 przejechane w manualu, skrzynia szóstka. Dobry kolor, nie brudzący, ale te felgi mi się nie podobają. Kia chyba już była pokazywana. BMK w dieslu. Kia Sportage w białym kolorze nawet nie brzydko wygląda. Skrzynia manualna. Tego Bravo też Wam pokazywałem. 42900, 135 koni. Rok 12. Czyli silnik GDI. Niby na bezpośrednim wtrysku, ale można go zagazować i sporo jest tych samochodów z gazem, znoszą, tolerują gaz. Nic większego się nie dzieje. 25 700, 220 przejechane, rok 8, nowy rozrząd, 2 litry diesel, 177 koni. Właśnie ten sam silnik miała BMK E82, która kiedyś tam stała, o której wspominałem. Bravo 22700, 1.4 turbo, 150 koni, rok 2008. No i jeszcze jeden rządek nam został. No i zaliczę jeszcze handelek przy wyjściu i mamy dzień z głowy, słuchajcie. No i tak mi zleciał praktycznie cały dzień dzisiaj na autohandlach. No. XC70 w ładnym kolorze, fajny kolor, nie brudzący. 35 700, 2.4 diesel, rok 9, 185 koni, 232 przejechane na skórach i oczywiście w automacie. Czemu w automacie, a nie w manualu? No.
Wizualnie ładna. Lecimy dalej. Audi widzę bez opisu. Tutaj BMK trójeczka ma jakiś opis. Skrzynia automatyczna. Materiałowy środek. Wersja Sport. Oponka jeszcze dosyć ładna. <clears throat> 46 900, rok 12, 227 przejechane. Pojemność 2 litry. Nowy rozrząd, diesel. Nie wiem jaka moc. Może 143 konie, może 184 konie, może 190 koni. Różne były wersje silnikowe. Audi 3900, 2 litry diesel, 143 konie, 2008, 240 przejechane w S-Line. Wnętrze na półskórach, skrzynia manualna, szóstka. W srebrnym kolorze. No nie jest nigdzie obita, zmęczona jakaś. Sportback A3. Skrzynia manualna na półskórach w S-Line. W białym kolorze. 25 900, 140 koni, 214 przejechane, rok 9. No i co? Został nam Cruzik 3700 w brązowym metaliku. Rok 14, 1.4, 140 koni, 176 przejechane, skrzynia manualna, szósteczka. Nygus, że tobie się chce. Nie chcę, ale muszę. Jak to Wałęsa powiedział kiedyś. <laughs> Hehe. Nie chcę, ale muszę. O! Ale się zapierdzieliłem w łokieć tutaj o ten spoilerek. Ała, aż mi łapa zdrętwiała. Audi Avant 3900, 120 koni, diesel, rok 9 na skórach. I do tego manual szósteczka. Słabeusz 120 kunia, ale można dłubnąć programikiem.
Na 190. No, nie wiedzieliście o tym. A jak znajdziesz oryginalną wersję 190 koni, to będzie kosztować dychacza więcej. No, ze względu na to, że ma 190 konia. No i został nam Citro i został nam A3 w manualu, piątka, skrzynia 28 700, 105 koni, 1.6 diesel, rok 11, 260 przejechane, 23 900, 2 litry benzyna, 140 koni, cytrynka 2008, no i BMK bez opisu. No i wylądowałem znowu w tym samym miejscu, gdzie zacząłem. No niezłego malaczka, słuchajcie, tak równiuśko z nadkolami. Ktoś się wpasował. Ładna felga, ładna gumka. No ładne są te O82. Naprawdę ładne. I nie wiem, czemu nie zrobili z twardym, składanym dachem. Ach ci inżynierowie. Ja bym od razu zrobił z twardym, składanym dachem i byłoby auto picobello piękne. Piękne.